Z Ewangelii według świętego Łukasza. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemnego, co by się nie stało wiadome. Pewien z Paulinów, jeden z ojców duchownych w seminarium, powtarzał często nam, klerykom, że Pan Bóg bardzo długo znosi cierpliwie nasze grzechy i pozwala, żeby te grzechy były tajemnicą, żeby pozostawały nieujawnione. Jeżeli jednak człowiek naraża jego miłosierdzie, nadwyręża je, jeżeli powraca nieustannie do tych samych grzechów, to Bóg w pewnym momencie w celach wychowawczych, po to, żeby ratować człowieka, pozwala, by te grzechy stały się jawne i aby człowiekiem opanował wstyd nie tylko przed spowiednikiem i przed Bogiem, ale także przed wspólnotą, przed ludźmi. Pedagogia Pana Boga zakłada, że to, co z natury powinno pozostać tajne, to, co powinno być tajemnicą między mną a Bogiem, tajemnica nieprawości, to również tajemnica ukrycia grzechów, tej świętości, tej świętej rzeczy, jaką jest tajemnica spowiedzi. Pan Bóg pozwala, aby czasami w jakiś sposób, najczęściej przez błąd grzesznika, yy, się ujawniały te błędy. To jest oczywiście dla człowieka przeżycie straszne, ale jeżeli zostanie przyjęte z pokorą, to może być lecznicze, piękne. Ale myślę, że ma to również drugą stronę medalu. Jezus mówi, nic, co pozostawało ukryte, nie pozostanie tajemnicą. Będzie jawne, będzie rozgłaszane na dachach. I tak jest też z historią o miłości Boga, z tajemnicą miłości Boga. Ta tajemnica ujawnia się naszym życiem. Jeżeli rzeczywiście doświadczasz tego, że Bóg zmienia twoje życie, to zobaczą to także ci, którzy cię otaczają. A zobaczą to w sposób następujący. Mianowicie wpierw przestaniesz, przestaniesz do nich należeć, przestaniesz do nich pasować. Stanie się między tobą a tymi, którzy są twoimi bliskimi, coś, co sprawi, że staniecie się dla siebie tajemnicą. Taka jest Ewangelia Pana Jezusa i taka jest prawda o życiu. Jezus mówi, jesteście dużo więcej warci niż wróble, które się sprzedaje za małe pieniążki. Wyobrażam sobie takie stado wróbelków, które leciutko nastraszone, szyb, szybciutko rozfruwa się we wszystkie strony. Czasami dusza człowieka jest tak jak stado wróbelków, zlękniona. I na pierwszy szum, malutki hałas podrywa się do lotu, żeby uciec. Ufamy Bogu, że w swojej miłości nie tylko zna nasze błędy, ale też je naprawia. Zapraszam na jutro.